Dzień dobry, dzień dobry. Witam was. O, czekajcie. Lisek, kolejny lisek. Witam was w kolejnym odcinku. I tutaj was Lisek przedstawia. Zostaw suba i lajko, bo was zoom! Lisek. O, tam jest piękna i tęczowa noc. <laughs> Ten odcinek będzie trwał 3. O, no 3 minuty. Nie, 2 minuty. No nie będę mógł wrzucić. Ech. Zerwałem. Zerwałem. Bo tamten mi się nie mógł się wrzucić. No poprzedni co nagrywałem. Wy nie wiecie, ale ja nagrywałem poprzedni. I jakoś mi się nie udało go wrzucić. <laughs> Czekajcie. Zerwituję. I co mam? Rzuć. Birder pan lemon lana blow blow blow. Shuldi development. A czekajcie, jakbym wyszedł.